Cześć, witam Cię serdecznie. Nazywam się Krzysztof Król i w dzisiejszym filmie chcę przedstawić Ci 10 trików, bardzo skutecznych metod na to, jak nie stracić swoich pieniędzy. Jeśli interesuje Cię ten temat, zaczynajmy! Ponieważ jestem wrażliwy na ludzkie cierpienie, ponieważ mam w sobie tą empatię, to gdy patrzę, jak wy, moi drodzy, tracicie gdzieś pieniądze, źle je lokujecie, tracicie swoje oszczędności, czy po prostu wydajecie je bezsensownie, nie mając tego żadnej wartości, to naprawdę boli mnie serce. Dlatego nagrałem dzisiaj właśnie ten film, aby ci pomóc, podejmować lepsze decyzje finansowe i przede wszystkim nie tracić pieniędzy. Zgodnie z pierwszą zasadą zarabiania pieniędzy Warrena Buffetta, która brzmi: nie trać pieniędzy. A Warren Buffett, sprawdź sobie, kto to jest, jeden z najbogatszych ludzi świata, więc gość, który wie, co mówi. No więc lećmy po kolei. Punkt pierwszy. To jest to, żebyś nie pożyczał pieniędzy innym ludziom. No jest taka zasada, takie powiedzenie, że jak najłatwiej stracić przyjaciela, czy najłatwiej stracić jakiegoś tam członka rodziny. Pożycz mu pieniądze. I ja, obserwując w swoim życiu różne sytuacje, nie tylko związane ze mną, bo ja dosyć szybko nauczyłem się, że dobry zwyczaj to nie pożyczaj, natomiast obserwując też wśród innych ludzi, to przeważnie jakiekolwiek pożyczki kończą się tym, że po prostu zrywa się znajomość. Dlaczego? Ponieważ osoba, której pożyczysz kasę, no skoro nie ma tych pieniędzy, to przeważnie cię słabo zarządza swoimi finansami. Nie? I szanse na to, że będzie w przyszłości mieć tych pieniędzy więcej, no są niewielkie. Więc jeśli pożyczy od ciebie pieniądze, to prawdopodobnie w przyszłości będzie potrzebować więcej pieniędzy, więc nie będzie mieć ci z czego oddać. No i teraz co się dzieje przeważnie? Dzieje się tak, że jak się nie odzywasz do tej osoby, no to bardzo często kontakt znika, nie? Czyli po prostu ktoś się zapada pod ziemię, no próbuje jakoś <laughs> ucieknąć przed odpowiedzialnością i tych pieniędzy po prostu nie chce oddać, nie? W momencie, kiedy ty zaczynasz do tej osoby się upominać, na początku delikatnie, później trochę mocniej, to ta osoba w tym momencie uważa, że ty jesteś w ogóle jakimś chamem, że nie rozumiesz jej trudnej sytuacji, że skąd te pieniądze, przecież ty masz więcej pieniędzy, to dlaczego tutaj chcesz, żeby ci oddała, nie? No więc ona zaczyna ciebie obwiniać za to, że nie oddała ci kasy. No i przeważnie kończy się to później jakąś awanturą, zerwaniem kontaktu, nie doprowadza to do niczego dobrego. Od pożyczania pieniędzy są banki. Ewentualnie od pożyczania pieniędzy to ktoś może mieć swoją najbliższą rodzinę, mamę, tatę, brata, czy jakąś osobę, z którą naprawdę jest w dobrym kontakcie i która może zaufać. Natomiast w każdym pozostałym jakimś przypadku naprawdę odradzam ci pożyczanie pieniędzy, nic dobrego z tego nie wychodzi i nawet jeśli chcesz komuś pomóc, to przeważnie po prostu odbije się to przeciwko tobie. Punkt drugi to jest to, żebyś nie brał kredytów. No kurczę, powinno to być proste, ale patrząc na statystyki, jakie wyglądają zadłużenia w stosunku do oszczędności Polaków, to nie wygląda to naprawdę dobrze. Ludzie są zadłużeni po uszy, biorą kredyty na wszystko. Od kredytu na telefon, poprzez kredyt na samochód, aż po kredyt na mieszkanie, na wakacje, na pierdółki, na kolację, na to, żeby opłacić rachunki, bo trochę brakło w tym miesiącu, żeby poprowadzić biznes. Nie pakuj się w coś takiego.
Nie pakuj się w coś takiego, ponieważ pieniądze, które ty raz pożyczysz, później naprawdę jest ciężko oddać. Dużo lepiej, kiedy chcesz sobie kupić jakąś rzecz, wyjechać na wakacje czy zrobić coś innego, to dużo lepszą strategią jest to, żeby po prostu te pieniądze nazbierać. Będziesz mieć dużo większą motywację, energię, flow do działania, żeby te pieniądze zgromadzić, kiedy będzie czekać na ciebie wizja jakiejś tam przyjemności czy kupna jakiejś fajnej rzeczy, o której marzysz. Natomiast jeśli ty będziesz właśnie najpierw kupować te rzeczy, a później dopiero chcieć zarabiać na nie pieniądze, to później już zostaje tylko jakiś kredyt w banku, papierek podpisany, to już nie motywuje. To już nie czeka na ciebie nic dobrego, wakacje już się odbyły, telefon już sobie kupiłeś, już się nim nacieszyłeś pierwszy tydzień, już zapomniałeś nawet, że go masz. Nie? Więc dużo lepiej po prostu nie brać kredytów, przyjąć sobie taką prostą zasadę. Po prostu nie bierzesz kredytów, chyba że byłby to jakiś kredyt inwestycyjny, naprawdę mądrze policzony, zabezpieczony pod na przykład nieruchomość, w miarę pewny do spłacenia i że jeszcze masz ileś pieniędzy na przykład na 12 czy 24 miesiące na raty do przodu masz w gotówce zabezpieczone, to wtedy można się zastanowić. We wszystkich innych przypadkach nie rób tego. Punkt trzeci to nie bądź żyrantem dla innych. Co to jest żyrant? Brzydkie słowo jakieś takie francuskie. <laughs> Natomiast po prostu tutaj to się nazywa w Tajlandii i po angielsku też chyba second person, czyli po prostu jeśli ktoś inny bierze kredyt, to ty jakby bierzesz ciężar tego kredytu na swoje barki, czyli jak ten ktoś przestanie spłacać ten kredyt, to po prostu bank przyjdzie do ciebie. No i to już jest w ogóle najgorsze, bo to nie dość, że nie masz tej rzeczy, którą ktoś sobie tam kupił, to jeszcze w dodatku masz spłacać za tą osobę kredyt. Jeśli ktoś nie ma zdolności kredytowej, to znaczy, że jej nie ma. To znaczy, że bank, mając doświadczenie, dając miliony kredytów, wie, że ten człowiek ma duże prawdopodobieństwo tego, że on tej pożyczki nie spłaci. Więc ty jesteś po prostu jeleniem, który ma wziąć na siebie barki właśnie tej pożyczki, prawdopodobnie której ktoś nie spłaci. Więc nie rób też takiego głupstwa. Punkt czwarty. To nie słuchaj doradców finansowych. Chyba że to są doradcy finansowi, którzy naprawdę mają jakieś fenomenalne osiągnięcia, są milionerami, z takimi ludźmi można gadać. Ale jeśli ktoś ma mniej pieniędzy od ciebie, czyli idziesz do banku, tam jest jakiś człowiek na etacie za 3 koła na rękę i on chce ci doradzać, jak inwestować na przykład twoje 100, 200, 500 czy tysięcy, czy milion na przykład, no to gdzie tu logika w ogóle? Przecież jakby ten człowiek wiedział, jak się inwestuje, to by sam to robił i sam był bogaty i sam miał pieniądze, nie? Więc sprawdź najpierw, jeśli masz słuchać czyichś porad finansowych dotyczących pieniędzy, to sprawdź, czy ta osoba ma pieniądze. I to wiesz co? Czy ma dużo pieniędzy, nie tylko BMW, Audi czy Mercedesa pod domem, bo teraz w leasing to można sobie za 20 tysięcy wziąć pierwszą wpłatę i już mieć Merola nowego pod domem. Tak w wielu różnych tam internetowych zarobionych pieniędzy ludzie się lansują, nie? <laughs> Właśnie takimi leasingowanymi samochodami. Natomiast sprawdź, czy ten człowiek faktycznie ma gruby hajs, zanim on będzie inwestować jakiekolwiek twoje pieniądze, czyli doradzać w inwestowaniu twoich pieniędzy. Zwłaszcza jak grzyby po deszczu teraz <laughs> wysypały się różnego rodzaju doradztwa finansowe w internecie, nie? Czyli właśnie jakieś inwestycje, tu kup złoto, tu diamenciki, tu kryptowalutkę, tu jakąś tam wyjątkową technologię.
Nie dawaj się robić w konia, naprawdę, już w ogóle, żeby słuchać, że jakby no dla mnie to jest po prostu jakiś absurd, że ktoś z internetu przychodzi, człowiek, którego nawet nie znam i on ma mi <laughs> mówić, gdzie ja na przykład mam zainwestować swoje 50 czy 100 tysięcy, no jakiś nawet tysiaka. To jest jakiś absurd w ogóle, a ludzie niestety to robią, brakuje im fundamentalnej logiki. Nie rób tego, nie pakuj się w kłopoty. No i tutaj od razu, zanim przejdziemy do następnej części, do następnego punktu, chcę gorąco Cię zaprosić na dwa szkolenia, które poprowadzę dla Was już w najbliższą niedzielę. Będzie to szkolenie o 10:00 dotyczące tego, jak zaplanować całe swoje życie, czyli nie tylko ścieżkę finansową, ale całe swoje życie, a o godzinie z kolei 14:00 będzie szkolenie dotyczące marketingu internetowego. No i na tym szkoleniu o 10:00 chcę Ci pokazać po kolei, jak odkryć to, kim chcesz być, jak zacząć podążać tą ścieżką, postawić sobie konkretne cele, ułożyć do tych celów plan i jak ten plan zrealizować w wielu obszarach twojego życia, czy to będą finanse, czy to będzie miłość, czy to będzie twój dom wymarzony, jak go osiągnąć, czy twój biznes, czy kariera. Wszędzie tą strategię, której nauczę cię o 10:00, możesz zastosować. Więc zapraszam cię serdecznie na to szkolenie, ono jest bezpłatne, punktualnie o 10:00 startujemy w niedzielę. Ustaw sobie od razu przypomnienie w telefonie i zapisz się na to szkolenie. Linka znajdziesz w przypiętym komentarzu czy w opisie filmu. Zrób to teraz, nie odkładaj na później. Bo mam jeszcze drugie szkolenie dla ciebie. Właśnie w niedzielę o godzinie 14:00 poprowadzę szkolenie już specjalistyczne dotyczące marketingu internetowego. Szkolenie przeznaczone dla wszystkich osób, które mają swój biznes, chcą mieć swój biznes, bądź chcą wykorzystywać internet kiedykolwiek do zarabiania pieniędzy. Na tym szkoleniu podzielę się z wami swoim prawie 20-letnim doświadczeniem właśnie w marketingu internetowym. A mówię to jako człowiek, który stworzył w życiu 15 firm, doszedł do majątku 20 ponad milionów złotych, więc no warto, myślę, że się tutaj <laughs> coś ode mnie nauczyć, zwłaszcza że to szkolenie też jest bezpłatne, więc ustaw sobie też przypomnienie w telefonie, na przykład na 1:30 w niedzielę po południu, tak żeby pół godzinki wcześniej jeszcze mieć czas, żeby się ogarnąć. No i o drugiej równo wtedy o 14:00 startujemy, więc zapisz się na te obydwa szkolenia właśnie w przypiętym komentarzu czy w opisie filmu. Znajdziesz linki, zrób to teraz, nie odkładaj na później i zaraz dopiero wracamy do dalszej części filmu. No a idąc dalej z punktem piątym, no to nie bądź chciwy. Nie bądź chciwy, jeszcze nikt chciwy nie zarobił dużej ilości pieniędzy. Wchodzenie w piramidy właśnie finansowe. Niektórzy nawet robią to świadomie. Czyli świadomie wiedzą, że oszukają mnóstwo ludzi, dostając za to jakąś prowizję, licząc na to, że ta prowizja im zredukuje ich inwestycję, którą na początku dokonali w piramidę. No to jest naprawdę sukinsyństwo, to naprawdę jest łajdactwo straszliwe i po prostu, no jeśli chcesz wchodzić w takie interesy, to proszę wyłącz ten film i już nigdy więcej nie oglądaj moich filmów. Ja nie chcę pomagać ludziom nieuczciwym właśnie łajdakom. <laughs> Ale mam nadzieję, że jesteś osobą w porządku, masz swój kręgosłup moralny, kierujesz się zasadami etycznymi. Ale wtedy też pamiętaj, żeby uważać właśnie ze spekulacją.
Uważać na tym, ja wiem, że bardzo atrakcyjna jest gra na Forexie, gdzie można na lewarze zarobić grube pieniądze. Jest atrakcyjna gra na opcjach różnych giełdowych czy jakichś derywatach. Natomiast tam 99% ludzi traci po prostu swoje pieniądze, więc jeśli ty naprawdę chcesz mądrze do tematu pieniędzy podchodzić, a to jest matematyka, więc warto mądrość tutaj jakąś zachować, to naprawdę nie ładuj się w tego typu rzeczy. Chyba że jesteś już naprawdę wyjątkowym ekspertem, znasz się na tym, masz doświadczenia wiele lat, to wtedy można pomyśleć. A już ostatnią rzeczą to jest hazard. Hazard, <laughs> czyli ludzie często mnie pytają, czy warto grać w jakieś tam, obstawiać mecze, czy wyścigi konne, czy grać w lotto. Absolutnie nie. No absolutnie nie. Kasyno, ruletka i tak dalej, w poker. Na tych rzeczach jeszcze nikt nie dorobił się majątku. A jak sobie oglądasz Dana Bilzeriana i ci mówi, że dorobił się na pokerze, to nie słuchaj tego, bo on dostał majątek od taty, który przebimbał cały, a później od inwestorów. Więc hazard naprawdę nie jest dobrą formą, jest chorobą. Jest chorobą, nie pakuj się świadomie w chorobę. Nie psuj sobie życia dla siebie i dla swojej rodziny. Punkt szósty to jest to, żebyś przespał się dwie noce z zakupami, czyli jeśli masz jakiś większy zakup do dokonania, to żeby uniknąć właśnie emocjonalnego zakupu, czyli takiego, gdzie po prostu pod wpływem marketingu ty się napaliłeś na coś, co być może nie jest ci potrzebne. Poczekaj 2 dni z decyzją. Naprawdę nie ucieknie ci, większość szans ci nie ucieknie, zwłaszcza jak są jakieś droższe rzeczy, to jak się prześpisz 2 noce, albo chociaż jedną noc z tą decyzją, opadną trochę emocje, wtedy będzie logika mogła dojść do skutku i dzięki temu ty podejmiesz dużo lepszą decyzję i unikniesz kupowania jakichś odkurzaczy za 10 tysięcy i różnych tam takich rzeczy, które no właśnie dywany i magiczne garnki są ludziom sprzedawane często, nie? Punkt siódmy. To jest to, że jak coś kupujesz, zwłaszcza przez internet, to płać kartą kredytową albo poprzez konto PayPal. Jak nie masz jednego i drugiego, to sobie załóż obydwa, a już w ogóle można zrobić combo i podpiąć kartę kredytową pod PayPala. Dlaczego? Bo w obydwu tych formach płatności masz zabezpieczone swoje pieniądze nawet do 6 miesięcy. Jeśli oszukałby cię jakiś sprzedawca, sklep, ktokolwiek, komu wysłałeś pieniądze, to twoje pieniądze są zabezpieczone i tu, i tu. Na karcie kredytowej są zabezpieczone poprzez procedurę chargeback, natomiast na PayPalu poprzez procedurę dispute i wtedy masz pewność, że twoja kasa nie zginie. Nawet jak cię ktoś oszuka, to odzyskasz swoje pieniądze. Ja korzystałem z tych obydwu procedur mnóstwo razy, odzyskałem już ponad 200 tysięcy złotych od różnych nieuczciwych sprzedawców, kontrahentów, nawet pracowników, różnych freelancerów, z którymi współpracowałem, więc wiem, co mówię znowu. <laughs> Kolejna rzecz, punkt ósmy. To jest to, żebyś nie brał wspólników. Jeśli myślisz o jakimkolwiek biznesie, nie bierz wspólników. To naprawdę nie jest potrzebne. To naprawdę nie jest potrzebne. Mówiły jaskółki, że niedobre są spółki. Ja się sam w życiu na tym przejechałem. Moje bankructwa w większości były spowodowane tym właśnie, że oszukał mnie jakiś wspólnik.
Więc nauczyłem się po prostu na swoich błędach i teraz już nie robię spółek. Mam jednego wspólnika, z którym zresztą współtworzę i Wyzwanie 90 dni i Akademię Biznesu, to jest mój przyjaciel Janek, ale myśmy się znali wcześniej wiele, wiele lat, zanim zaczęliśmy w ogóle współpracę. I ja mówię bardzo często, że decyzja o jakiejś spółce z kimś powinna być bardziej przemyślana niż małżeństwo, ponieważ małżeństwo, no najwyżej tam pocierpisz trochę, będziesz mieć smuteczek, jak się rozpadnie. Ale w spółce ktoś może nabrać kredytów, narobić jakiś wałów, a później ty pójdziesz siedzieć do więzienia. Więc to jest bardzo ważna decyzja i nawet jak chcesz z kimś współpracować, nie ma problemu. Załóżcie dwie spółki, podpiszcie między nimi jakąś umowę i wszystko świetnie działa, a nie masz przynajmniej odpowiedzialności, nie bierzesz za jakiegoś drugiego człowieka. Punkt dziewiąty to jest to, żebyś delegował i w międzyczasie zarabiał więcej pieniędzy. Trzeba delegować różne rzeczy. U mnie w domu teraz, w tym momencie pracuje jakieś 13 osób. W tym momencie, kiedy nagrywam ten film, pracuje tutaj 13 osób, zresztą tam widzisz, w tle się nawet kręcą, bo będziemy robić teraz renowację tarasu i tutaj wszystkie nasze tam rzeczy, no, gdzieś chowają po prostu, żeby ktoś tego nie poniszczył, jakiś robotnik. Więc mam 5 robotników, którzy robią taras za domem. Mam tutaj dwie opiekunki łamane przez sprzątaczki w domu, czyli dwie dziewczyny, które po prostu i opiekują się naszym synkiem i sprzątają dom. Mam dwóch gości, którzy na stałe tutaj cały rok na okrągło po prostu malują wszystko, robią renowację, czasem podleją kwiatki i tak dalej, zajmują się wszystkimi jakimiś drobnymi naprawami w domu i tak dalej. Mam teraz chyba 4 czy 5 ogrodników jest, bo sobie kupiłem ostatnio 7 palm kokosowych, więc wiadą tu niedługo właśnie palmy. Dzisiaj zresztą będą starą wyrywać, która tutaj trochę przyumarło jej się. Taka duża, kurczę, chyba z 8 metrów ta palma ma. No ale za nią przyjedzie 6-metrowa, więc <laughs> damy radę. Więc popatrz, ilu jest tu ludzi po prostu, którzy pracują teraz w moim domu. I dlaczego tak jest? Mógłbym oczywiście większość tych rzeczy robić sam, nauczyć się, kurczę, na YouTubie, jak się robi beton. <laughs> Mógłbym, no kurczę, jestem mądrym człowiekiem, to nie jest, każdy się może nauczyć. Natomiast ja wolę w tym czasie na przykład albo cieszyć się życiem, bo już mogę sobie na to pozwolić, bo 20 lat pracowałem, żeby właśnie mieć wolność finansową. Albo po prostu mogę robić rzeczy, które przynoszą mi więcej pieniędzy. Jak ja bym wycenił godzinę swojego czasu, to godzina mojego czasu teraz kosztuje około 3000 zł. Jeśli ja pracuję, robię coś przy swoich biznesach, to jak sumuję ten czas po prostu miesięcznie w porównaniu do zysków, no to mniej więcej 3000 mi kosztuje godzina. Więc jak ja bym teraz siedział na przykład i w ogrodzie plenił kwiatki zamiast pracować, to ja wolę zapłacić komuś na przykład tam kilkadziesiąt złotych, bo tu no, stawki w Tajlandii nie są drogie, więc wolę zapłacić komuś tam kilkadziesiąt złotych na przykład za dzień, żeby tą robotę wykonał, a ja w tym czasie zarobię kilkanaście na przykład tysięcy, nie? Więc ty też w ten sposób działaj, deleguj, nie bądź wszędzie po prostu takim krakusem typowym centusiem, tylko staraj się właśnie delegować różne rzeczy, które robisz, zobaczysz, że dużo lepiej na tym wyjdziesz finansowo.
No i punkt 10. Naprawdę, nie biegaj za modą. Moda jest strasznie głupim wynalazkiem dla próżnych ludzi. Żeby ci jakiś tam Francuzik czy Włoch, FIFA, Rafa w ogóle w rurkach obcisłych mówił, co ty masz nosić. Jak ja mi się śmiać chciało, jak parę lat temu w Polsce dziewczyny zaczęły chodzić w gumiakach. No chyba to był powód, czemu ja leciałem do Tajlandii. <laughs> Kto wymyślił modę, żeby w gumiakach to się do gnoju na pole wychodzi, a nie żeby po mieście chodzić i się stroić w gumiaczki różowe, no. <laughs> Więc wymyślają po prostu jakąś głupią modę, a ludzie jeszcze głupsi po prostu za tym biegają później. I naprawdę jest moda, ludzie chcą mieć na przykład koszulkę za 1000 złotych, żeby miała tylko znaczek, albo mieć jakiś tam, no jakieś rzeczy firmowe i tak dalej. Naprawdę, na markę można patrzeć i to ma sens w momencie, kiedy ty na przykład w momencie, kiedy ty cenisz sobie tą markę za to, jakiej jakości produkty na przykład ona robi. Ja na przykład kupuję amplitunery do domu Yamahy, bo używam od 20 lat Yamahy tylko i wyłącznie. Nigdy się żaden nie zepsuł, a już chyba miałem z 7 czy 8, teraz mam w domu chyba z 5. Nigdy się żaden nie zepsuł, działają idealnie, nie mają żadnych błędów i wręcz śmieszy mnie to, jak widzę, jak inne firmy robią po prostu totalną fuszerę i ludzie później tylko się wożą cały czas z serwisami, czy z naprawami, czy z niedziałającymi jakimiś funkcjami, nie? Więc ja kupuję na przykład Yamahę, kupuję markowy, dobry amplituner po to, żeby mieć dobrą jakość, nie? Ale na przykład podkoszulek dla mnie, ja mam podkoszulki za 10 zł, bo nie biegam za tym, żeby mieć znaczek, kurczę, na tym podkoszulku. Nie obchodzi mnie to. I ty naprawdę też naucz się dokonywać mądrych decyzji zakupowych. Naprawdę nikt cię nie będzie lubiał czy szanował za to, że ty masz jakiś znaczek gdzieś. To jest bzdura totalna. To jak już wyrosłeś z czwartej klasy podstawówki, to już nie powinieneś nawet w ten sposób myśleć. I tak samo za modą. Moda, czy to w domu, wystrój domu na przykład. Niektórzy też kupują jakieś szalenie drogie rzeczy, które nie mają sensu, są słabo wykonane i tylko dlatego, bo one są w tym sezonie modne. Czy jakiś samochód, czy jakieś tam funkcje i tak dalej. Nie biegaj za modą, biegaj za tym, co tobie się podoba. Miej swój własny gust, podejmuj swoje własne decyzje, stwórz swój własny styl tego, co tobie odpowiada. I to jest wtedy szanowane przez ludzi, a nie po prostu bycie kserobojem czy kserokobietą. No, więc mam nadzieję, że dzisiejszy film ci się spodobał. Mam nadzieję, że jest fajnym takim zbiorem wskazówek, które pozwolą ci w życiu zaoszczędzić fortunę. Więc jeśli film ci się spodobał, oczywiście wrzuć łapę w górę, zasubskrybuj kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. No i do zobaczenia w niedzielę na tych dwóch szkoleniach o godzinie 10 i 14. Trzymaj się, miej dzisiaj wspaniały dzień. Cześć!